O.
Dobrze, Krzysiu, wszystko dobrze.
Jaki, Krzy...
Zobaczysz, będziesz, będziesz dbał o siebie, a my tutaj z Jackiem zadbamy o to, żeby był porządek na tym.
Jaki Krzysztof szczęśliwy?
Na...
Krzyśku, już dobra, już spokojnie, ale nie, Krzysiek, nie płacz.
No Krzysiek, Krzysiek się przyjmuje, no.
No przejmuje się, no Krzysiek, spokojnie, no. Krzysiek, nie płacz.
No jed, jednak jest e, zrobiony kawał dobrej roboty, no to
No ale drugą połowę zrobimy w sobotę.
tak.
Nie ma sprawy, Krzysiek, nie płacz.
Oczywiście znowu wspólnymi siłami będzie dobrze.
Damy radę. Tu już masz pięknie.
Andrzej, możesz Jacka wypuścić.
Dobra.
Tak, on mnie wypuści. O, jeszcze pokażę tam przy choboku też posprzątane wszystko. Krzysztof bardzo wdzięczny. Ja się cieszę, że Krzysztof wdzięczny.
Dokuczałem czy, czy, czy...
Zaczynałeś, ale ja szybko cię poskromiłem. Tak było?
Tak.
No, dobra, Krzysiek.
I poszedłem do domku sobie i...
Tak, i nie przeszkadzałeś.
No tak, Krzysiek, bo też,
A przeszkadzałem?
Nie, nie
Ale
bo też,
przeszkadzałeś.
porozmawiać z kobietką mogłem.
Oczywiście.
też, mu, też musisz odpo- odpoczywać.
Dobra, trzymaj się, Krzysztof.
Ale porozmawiać mogłem.
Nie no, oczywiście.
Trzymaj się, Krzysztof.
Cześć.
Zdrowia. Tutaj też wszystko powyrzucane, proszę bardzo. Jest czyściuteńko, porobione. Jak należy.